Halo, halo, widzę, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, z tej strony Zakrzak i mamy dzisiaj dwudziestego pierwszego kwietnia, no i oczywiście jak to robię codziennie, pokażę wam nowy sklep Fortnite, ale jeszcze za tym chciałem powiedzieć, że jeżeli chcecie, możecie zostawić suba na tym kanale, bo lecimy po siedemdziesiąt trzy tysiące, brakuje naprawdę coraz mniej, więc kumpel, zostaw suba, będzie kozak. E, no oraz oczywiście dodam tutaj do znajomych, widzę dziesięć osób, które mnie zaprosiły, e, więc jak wy chcecie mieć się w znajomych, to śmiało mnie po prostu zaproście, ja tutaj codziennie przyjmuję, a później na przykład gramy sobie jakieś fajne składy, więc myślę, że całkiem spoko sprawa. Dobra, lecimy na sklepik, obczajamy, co dzisiaj mamy. E, oczywiście, jeżeli chcecie, kod zakrzakyty w sklepie, możecie, widzę, wpisać. E, dzięki wielkie. E, no i widzę, powrócił pieseł, z tego co już widzę. Mm, pieseł oczywiście ma trzy style, jak się nie mylę, dokładnie tak. Zwykły, Mikołaj oraz pies policyjny. Mówiąc szczerze, ten styl mi się podoba najbardziej. E, napiszcie w komentarzu, który waszym zdaniem jest najlepszy. Jak dla mnie właśnie tutaj policyjny, taki wiecie, tak fajne maciuchy, takie, takie, no, <laughs> takie fajne, podoba mi się. E, on ma oczywiście również plecak Micha z nazwą Odin. Czy to jest jego imię? Kto wie, może. I tu jakieś <laughs> niedojedzone resztki karmy, taka ciekawostka. E, dalej, przybornik psiaka tutaj, mm, za dwieście fałdolców, jakaś kość, jakieś kubki, coś w tym właśnie stylu. Mm, e, idąc dalej, mamy gryzaka, złota kość, widzowie, za pięćset fałdolców, taki ma dźwięk. Takie uderzenie kości <laughs> chyba, coś w tym stylu. Całkiem ok-, już drugi raz powiedziałem to samo. Jest git, jest git, <laughs> jest git. E, dalej, skórka hał hał do broni za trzysta fałdolców. No takie czterokolorowa, czterokolorowa, tutaj nawet jakiś piąty, nie wiem czy to ten sam czy nie. E, ciekawa skóreczka. Dalej, szkarłatna dowódczyni, pierwszy skin za osiemset, drugi skin za osiemset, czyli karmazynowy, elitarny. Ktoś ostatnio pisał w komentarzu o tego skina, tak swoją drogą. E, no więc dwa skinki za osiemset, mega ładne moim zdaniem. E, tanie i tryhardowe, na rękę idealne. Idąc dalej, pa <clears throat> sorry widzę, pani Akuku, e, jej styl jest totalnym kozakiem, w sensie moim zdaniem na przykład te nie pasują mi, jakby nie mój gust, ale ten to jest totalny sztos, ten mi się bardzo podoba, e, taki czarno-biało-czerwony, mega fajne kolorki. E, mamy do niej takiego busa, czy on ma style? Nie, busik nie ma styli. E, dalej, pan Dobranoc, również to samo, e, klauny oraz klaun czarno-biały, totalny kozak. E, piszczący kilof, o, to jest taki bardzo drogi kilofik, e, ale ma za to taki piszczący dźwięk przy uderzeniu, taki tutaj dodatek. Ej, Rex jest, widzowie, w sklepie, to jest skin, e, który mi się kojarzy z Freezem, bo zawsze jak on grał, to grał tym skinem, bynajmniej tak mi się kojarzy. E, taka tutaj ciekawostka, widzowie, ode mnie. E, no co, no dinozaur z plecakiem dinozaurowym. E, idąc dalej, skórka dino, po pierwsze, tutaj wygląda tak na innych broniach, cyk, cyk, cyk. Po drugie, trias, dokładnie tak, czyli to samo, tylko że czerwony. No może nie to samo, no w sumie to samo, tylko że czerwone i zielone, więc jak ktoś lubi czerwone, kupuje czerwoną, jak zielony, no to zieloną może sobie kupić, więc całkiem gitarka. E, dalej, Komando Triceratops, mm, tutaj dinozaurzyca oczywiście. E, dalej, Mroczno Serca.
Powróciła, ona ma fajne skrzydła, całkiem, taka statua kamienna. Ty, nowa emotka jest, <laughs> spoceniec, co to jest, widzę, zaraz obczajmy. E, dalej, fasetka, no, tryhardowy taki skinek czerwony za tysiąc dwieście. Widzowie, nowa emotka, czyli spoceniec, obczajamy. <laughs> X D, serio? O kurcze, widzowie, czyli... No, pocenie się tutaj z czoła i takie hu, hu, takie wiecie, e, no, ocieranie się z potu kapiącego na ziemię. Tutaj mm, chodzi chyba o spoceńców z arenki i tak dalej, że ktoś się poci, takie nawiązanie, e, to w sumie to jest taki mem, bym nawet powiedział. <laughs> Jak dla mnie za dwieście gitarka, no fajna, śmieszna emotka bekowa. E, dalej, popracuj ciałem za pięćset. Dobre, dobre. Dalej, hono tu. Chodź tu gościu, coś w tym stylu. Oraz szał tańca, takie sobie o właśnie salto za dwieście. E, zestaw Horizon Down, e, Horizon Zero Dawn, Aloy, oczywiście to co wszystko było dalej. Trzy pakiety, Pluton, kto się śmieje oraz rybka. E, Agent Rybka, dokładnie. E, karnecik bojowy, ekipa Fortnite, widzę jeszcze przez dziewięć dni dostępna, dokładnie ta. I od pierwszego maja pewnie będzie nowa, więc tak to wygląda, widzę, jeżeli chcecie, możecie użyć kodu zakrzakyty w sklepie, e, zostawcie subika, łapkę w górę, wpadajcie na Discorda, Insta, linki w opisie. No ja wam dziękuję bardzo za oglądanie, miłej środy i widzimy się później na sto procent na streamie. Dzięki za oglądanie, widzę, trzymajcie się, elo elo, bye bye, cześć cześć, piąteczka.